Państwo pytają, samorządowcy odpowiadają. Zaprasza Dariusz Ziemiańczyk.
Mam pytanie do Darek Ziemiańczyk. Witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest burmistrz Jeżowa Mariusz Guzicki. Witam Pana.
Moje uszanowanie.
Panie burmistrzu, czym podyktowana jest zmiana godzin pracy w Urzędzie Miasta w Jeżowie?
Otóż, panie redaktorze,
I od kiedy ona wchodzi w życie?
sprawa jest jak najbardziej oczywista. Jesteśmy urzędem przyjaznym klientom, petentom, mieszkańcom, a chcemy być jeszcze bardziej przyjaźni. W związku z powyższym przekładamy godziny pracy tak, aby wszyscy mieli do nas dostęp, nie musząc brać urlopu czy wolnego. I tak już od wtorku 22 października będziemy pracować do godziny 17 w każdy roboczy wtorek tygodnia. Natomiast w piątki, aby zachować przepisy kodeksu pracy, skracamy dzień do godziny 14. W każdy piątek roboczy pracujemy do godziny 14 od 7:30 i w każdy roboczy wtorek pracujemy od godziny 7:30 do godziny 17. Mam nadzieję, że mieszkańcy będą z tych udogodnień korzystać. My wychodzimy naprzeciw takim potrzebom.
Bo w pozostałe dni, czyli poniedziałek, środa i czwartek,
Pracujemy od godziny 7:30 do godziny 15:30, jak to było zwyczajowo od lat przyjęte.
proszę powiedzieć, na jakim etapie jest projekt SIM Reymontowski? Ale zanim odpowie Pan bezpośrednio na moje pytanie, poproszę o 3-4 zdania przypomnienia, cóż to jest właśnie ten projekt SIM Reymontowski.
Spółka KZN SIM Reymontowski to spółka zawiązana przez 10 samorządów z terenu województwa łódzkiego, a także niewielki udział w tej spółce ma również Agencja Rządowa Krajowy Zasób Nieruchomości. Jest to spółka, która za podstawowy cel swojego zadania ma pobudowanie budynków mieszkalnych wielorodzinnych dla osób, które mają zdolność czynszową, które chcą płacić czynsz, ewentualnie płacić czynsz w zwiększonej wysokości, aby w perspektywie lat dojść do własności posiadanego mieszkania, a osoby, które nie mają zdolności stricte kredytowej. Mamy nadzieję, że poprzez pobudowanie takiego bloku lub takich bloków będzie nasza gmina, nasze miasto bardziej się rozwijało. Zatrzymamy też ujemny trend, jeśli chodzi o demografię i zwiększymy atrakcyjność gminy Jeżów. My mamy w koncepcji pobudowanie 3 bloków.
z którego każdy będzie miał 22 mieszkania, ale oczywiście chcemy zacząć od bloku jednego, żeby zachęcić mieszkańców, żeby zobaczyć, jaki jest popyt na te mieszkania i aby rozkręcić w ten sposób koniunkturę na zamieszkanie w gminie Jeżów. Jesteśmy...
Chociaż, z tego co pamiętam, bloki te mają powstać nie w Jeżowie, tylko 2-3 kilometry od Jeżowa w miejscowości Popień, bo tam posiadaliście. Używam czasu przeszłego, zaraz wyjaśnię dlaczego, działkę swoją. A posiadaliście dlatego, ponieważ z tego co wiem, przekazaliście już do, powiedzmy, nie wiem, jako aport, tak, do spółki właśnie tej SIM Reymontowskiej.
Tak, to prawda. Dlaczego wybraliśmy działkę w miejscowości Popień? Ano dlatego, że ta działka w planie zagospodarowania przestrzennego ma odpowiednie zapisy, aby budować budynki wielorodzinne kilkupiętrowe. Jest to tak nieznaczna odległość od samego miasta, że to również może być zachętą, że jednak w spokojniejszej okolicy, ale jednak odpowiednio blisko miasta Jeżowa i odpowiednio blisko drogi krajowej 72 czy stacji kolejowej w Rogowie, bo to właśnie o to chodzi, aby ta atrakcyjność komunikacyjna również była odpowiednia. To prawda, panie redaktorze, jakiś czas temu, zupełnie niedawno, ale nie pamiętam, którego to było dnia, więc dokładnie nie powiem, podpisaliśmy akt notarialny, w którym to przekazaliśmy spółce aportem tąże działkę. Jesteśmy pierwszym samorządem, który wniósł taki aport, więc w tej chwili jesteśmy największym udziałowcem tej spółki, bo oprócz 3 milionów, które każdy samorząd włożył jako swój wkład w tą spółkę, włożyliśmy również aportem tą działkę. Gmina Jeżów jest tym samym największym udziałowcem i też liczymy na to, że już na wiosnę uda nam się wbić pierwszą łopatę pod pierwszy blok. Mamy nadzieję, że dzisiaj są takie technologie, tutaj mogę dodać, że blok mieszkalny w wersji modułowej można nawet wybudować w 12 miesięcy. Także mam nadzieję, że w 2026 roku pierwsze osoby będą mogły tam zamieszkać w tychże mieszkaniach. A to się dobrze składa, ponieważ w 2026 roku na wiosnę, przepraszam, we wrześniu, to jest na jesieni, planujemy otworzyć żłobek w Jeżowie, więc to jedno z drugim bardzo dobrze koreluje.
To prawda, rzeczywiście, no oby tylko się udało, no bo już w tym momencie, panie burmistrzu, deklaracja z pana ust padła. Tak, jeżeli chodzi o ten budynek mieszkalny, jak i o żłobek. O żłobek za chwileczkę jeszcze dopytam, natomiast jeszcze na chwileczkę chciałbym się zatrzymać przy tym Budynku wielorodzinnym. Pan wspomniał 22 tak, mieszkania.
Mieszkania, 22 mieszkania w jednym bloku.
Jaka powierzchnia? Różna czy...
Powierzchnia jest różna, bo to jest powierzchnia od 30 kilku do 60 kilku metrów. Te mieszkania muszą być też dla każdego, w zależności od zasobności czy potrzeb danej rodziny.
No to przejdźmy teraz do żłobka, bo nie tak dawno, powiedzmy, nie wiem, dosłownie 2-3 dni temu, przejeżdżałem koło budynku tego, który ma stać się żłobkiem. No i jak na razie żadnych prac nie widać. Czy to właśnie, no aż ciśnie się pytanie, na jakim jest tak naprawdę etapie? Czy coś się dzieje? Mamy etap papierologii?
To już ostatnie chwile wydaje się, kiedy tam jeszcze nie ma sprzętów budowlanych i ekip budowlanych, ponieważ 10 października otworzyliśmy oferty, które wpłynęły do przetargu. Mieliśmy 5 ofert i teraz w tym momencie badamy najtańszą ofertę. Wezwaliśmy oferenta do złożenia dokumentów. Badamy te dokumenty, czy one są prawidłowo złożone i czy one są kompletne. Jeśli okaże się, że to wszystko będzie zgodne z tym, czego oczekujemy, w najbliższych dniach podpiszemy umowę na realizację tego przedsięwzięcia, a termin wynikający z przetargu to jest 11 miesięcy od dnia podpisania umowy. Także no, wydawałoby się, że do trzeciego kwartału przyszłego roku ten budynek musi już być wyremontowany, zmodernizowany, odnowiony. Przypomnę Państwu jeszcze, że żłobek to jest taka nazwa umowna, ponieważ faktycznie podpisaliśmy kolejną umowę z Łódzkim Urzędem Wojewódzkim, z wojewodą łódzkim na zorganizowanie w tym miejscu klubu Malucha. To jest projekt Aktywny Maluch. Żłobek formalnie pewnymi zapisami różni się od klubu Malucha, więc formalnie będzie to klub Malucha. Mamy już wymyśloną nawet nazwę dla tego miejsca, dla najmłodszych, a żłobek to taka nazwa umowna.
A jaka to nazwa?
Już ta nazwa tego naszego.
Tak.
Pozwoli Pan, że wszyscy się dowiedzą, gdy będziemy zdejmować biało-czerwoną flagę z tablicy, gdzie również to będzie pokazane i upamiętniona osoba, która właśnie jest tym pierwowzorem dla tej nazwy.
Panie burmistrzu, jak jesteśmy przy budynku żłobka, to poproszę jeszcze, niech pan dosłownie w trzech zdaniach przypomni, co w tym budynku było.
Bo, proszę mi poprawić, jeżeli się mylę, ale jest on wpisany w rejestr zabytków?
Już odpowiadam, panie redaktorze. Ten budynek jest wpisany do gminnej ewidencji zabytków. Tak więc wszystkie prace, które zamierzamy tam wykonać, były konsultowane i uzgadniane z łódzkim konserwatorem zabytków, ale to są te właśnie takie niuanse, że nie jest w gminnej ewidencji, on jest tylko w gminnej ewidencji zabytków, przez to było nam też łatwiej uzyskać te wszelkie pozwolenia.
Znaczy tylko, no. Bardzo dobrze, że jest, bo i tak musicie konsultować, z tego co pan mówi, swoje zamierzenia z konserwatorem, wojewódzkim konserwatorem zabytków.
Tak. Tak, niemniej jednak rejestr jest takim dokumentem, wydawałoby się poważniejszym. A jeśli chodzi o to, co tam wcześniej, to w ostatnich latach był to budynek własności PGE i tam w swoim czasie PGE miało swój posterunek energetyczny. Wcześniej w tym budynku było przedszkole. Ja, panie redaktorze, jestem ostatnim rocznikiem, który do tego przedszkola uczęszczał, więc to, że wybór padł właśnie na ten budynek, to również mój sentyment osobisty, ponieważ tam do przedszkola chodziłem i bardzo tego nie lubiłem, ale to już na marginesie zostawmy moje lubienie czegokolwiek lub nie.
Ja tutaj jestem przekonany, że na pewno lubił pan, aczkolwiek determinowało pana to w tym nielubieniu, że było leżakowanie.
To prawda, pan dobrze w takim razie pamięta również swoje dzieciństwo i to czasami takie rzeczy gdzieś tam zostaną.
Leżakowanie to była trauma chyba dla, no myślę sobie, większości przedszkolaków. Nie wiem, jak to jest w tej chwili, ale też mam takie wspomnienia średnie. Ale wróćmy już do leżakowania, zostawmy.
Chociaż jeszcze dwa słowa o leżakowaniu. Ja mam nadzieję, że po całym tygodniu pracy dzisiaj wrócę od pana z wywiadu i również będę mógł sobie poleżakować.
No tak, ale nie to już w zaciszu domowym, nie w przedszkolnych warunkach. Pytałem pana o inwestycje. Wiem, że miasto Jeżów zajęło wysokie 7. miejsce, jeżeli chodzi o ranking samorządu, pisma samorządu terytorialnego Wspólnota, bardzo cenionego pisma przez samorządowców w kategorii małe miasta.
No cóż, w takim razie powiem tylko, że 7. miejsce w wydatkach inwestycyjnych samorządów w Polsce w kategorii gmin miejsko-wiejskich to jest dla nas wielki zaszczyt, wielka chluba, ale też coś, czym się możemy pochwalić. Ale powiem panu więcej, panie redaktorze, jeśli pan pozwoli. Gdy obejmowałem urząd wójta, gmina Jeżów była na 1400 którymś miejscu pod względem wydatków inwestycyjnych. Po 2 latach mojej działalności, a więc za lata 2020-2022, Gmina Jeżów już była na 560. miejscu w rankingu gmin wiejskich. Dzisiaj jesteśmy na 7. miejscu, więc jesteśmy po prostu bardzo dumni z tego i myślę, że nasi mieszkańcy również powinni to docenić, że tak dużo dla mieszkańców gminy Jeżów robimy, inwestujemy.
Ja jestem przekonany, że zapewne doceniają. A dzisiaj bardzo dziękuję za rozmowę. Przypomnę, że moim i Państwa gościem był Mariusz Guzicki, burmistrz Jeżowa. Dziękuję bardzo.
A więc z niecierpliwością czekam na kolejne zaproszenie i będziemy dalej o tym rozmawiać. Dziękuję, panie redaktorze. Do widzenia państwu.